Siemaneczko, drodzy widzowie, w szóstym odcinku z WoTA. A my jesteśmy właśnie na mapie Charków.
Z tobą jest.
Szymon.
No właśnie. Tak się nie zapomina o kolegach. Tak mi smutno przecież.
Chciałem, żebyś sam się przedstawił, ale dobra.
Ej, Tiger ma stokową wieżę, stokowe działo. Jest ogólnie stokowy, ale żal.
Bywa.
Ja też grałem stokowym Tigerem. To jest taka masakra, że od razu go sprzedałem.
Patrz, jakie działo nowe.
Czekaj, muszę sobie podgłośnić, bo WoTA słabo słyszę.
Spójrz, jakie działo.
Widzę, 122 mm.
<laughs> Nie wiem, czy jest dobre.
Dobre, dobre jest. Tylko na goldzie.
Mam dużo tego odłamkowego. Burzącego raczej.
No to jest standardowy, nie?
No.
Szybko, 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 dźwięk, dźwięk, dźwięk. Podgłośnij, dobra. Powiedz coś.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Boże, jak głośno, poczekaj. Uszy mi pękały.
Uważaj, bo na 12. A, dobra, spokojnie.
Mikser, szybko Skype trochę ściszyć, a WoTA podgłośnić.
Czekaj. T67 chyba chcecie okrążyć, no. I a 209.
Boże, jak walnęło! Ale umieram.
Pomocy! Aaaa!
Dzięki, że posłużyłeś jako moja tarcza.
No, bo chciałem tamtego zniszczyć, ale dobra.
Nie, nie, pudło.
Za tobą jest. Jedź na niego.
Dobra, z tym. Dobra, sorry, ale ta bitwa mi trochę nie wyszła. Jemu też.
No, bo musiałem służyć jako tarcza.
Czekaj, bo mam źle ustawiony dźwięk, nic nie słyszę praktycznie.
No. Dobra, Churchilla się bierze.
Weź czwórkę albo trójkę.
Ach.
Czwórkę, DW2.
Na razie mam prawie 1000 tego całego doświadczenia. Potrzebuję 13 tysięcy ileś tam.
Spoko.
Żeby mieć VK ileś tam.
No, VK301H.
No. Orzesz ty. <laughs> No to przegramy.
O!
Mają ARL 44.
No i co to gówno? Gówno. Chociaż nie jest zły, zależy też od gracza, nie? Kurde, ale tamta bitwa, no, była masakryczna. A jak z tego T67 spudłowałem, widziałeś to? Masakra. W ogóle jesteś? Co ty tak co chwilę odchodzisz? Halo?
Dobra, już jestem.
Co ty tak często odchodzisz?
A, wiesz, jestem sam i piece muszę w ogóle dopilnować.
To dołóż raz, a dużo.
Ne. Mhm, mądry jesteś, wiesz co?
No co się ugotujesz najwyżej? Przygotuj garnek z wodą.
I boiler pęknie.
Aha, bo... no jo.
Bo TCO jest boilerami przecież. Nie wiem, jak jest teraz z tymi nowszymi CO. Ale my mamy przynajmniej SU-100Y.
Nie wiem, ja się nie orientuję w tych boilerach czy coś. <laughs> Ja jestem hetero.
CO raczej, CO. Boilery to są tylko takie dodatki. O, mam. Za górką jest, fajnie.
Kowe... Nie no, już nie żyję, ale...
Leoparda mam na muszce.
To było niemożliwe, no jak on to mógł zrobić?
Bo leopard cię wystawił.
Ale jednym strzałem dwoma.
No, spójrz sobie, jaki ma ten, wiesz.
Karabinek, wiem.
No, dziękuję, szukałem tego słowa właśnie.
Spoko. Dobra, M4 Sherman.
Czasami mi brakuje słów.
Ej, co w Shermanie lepiej, radio czy działo?
Działo. Ja zawsze działa ulepszam.
Dobra. A E4, A3, 2 też spoko. I co? Może widzowie też doradzą, co lepiej wziąć? T29 czy T20? Bo to takie jedno i drugie niby jest dosyć dobre, ale każdy jest jednak inny.
Idę chłopakom pomóc, bo nie mogą sobie Cromwellem poradzić.
Aha, spoko.
A Cromwell jest łatwy do pokonania dla mnie.
Boże, bym wyłączył Pluton. Czekaj. Dobra, nie będę ham, dam ci słupka.
O nie. AR. Dziękuję, dziękuję. Orzesz ty, gdzie ja się wpakowałem?
Tylko muszę wejść. Tylko muszę włączyć internet.
Nie powiem ci, gdzie ja się wpakowałem. Otoczone przez ARL-44, BDRG, VK, ten 36, AMX-40.
W odbyt. Dobra, już nic nie mów, bo już mi się kręci we łbie.
<laughs> No, sam zostałem tutaj prawie. O, dzięki. Aj, gąsienice, gąsienice, gąsienice.
Żyjesz?
Orzesz, który to taki mądry strzela do mnie?
Ej, żyjesz jeszcze?
Żyję!
Ło, szacun.
Przeżyłem! Ostrzał z ARL-a.
Spoko. Ej, na YouTube brzmisz bardziej dziecinnie niż na Skype'ie.
No, wiem.
Siemaneczko, się śmieje ktoś z siebie w komentarzu.
<laughs>
Dość fajne, ale brakuje wstępu. No właśnie.
No wiem, ja niedługo chcę właśnie sobie wrzucić intro, ale nie wiem, kiedy wrzucę.
Poszukaj darmowych, takie, które można, wiesz, se każdy wziąć.
No nie, ale ja intro sobie niedługo zrobię. O, mam cię na muszce, ARL-u. Ale się ładnie ustawiłeś.
Ja na chwilę po Google łażę. No, wpisz intro dla wszystkich i już 4 ci wyskakują.
Aha, myślałem, że to ja zniszczyłem ARL-a.
Spoko, czekaj. Aha, jak nowa osóbka.
Ty patrz, wygrywamy.
Żyjesz?
No. ARL-owi 75 zadałem. Co tam piszesz o mnie?
Nie, nic o sobie, ja piszę tego. Loguję się na Skype'a na razie.
Wiem, wiem.
Zapomniałem swojego e-maila.
No ale tak poza tym, jak właśnie ty mówisz, że ja mam na imię Rafał, no to ja już nie będę ukrywał, że ty mówisz prawdę. Bo ja zawsze tak nie podaję swojego imienia.
No, a widzicie, ja podaję.
A.
Nie pamiętam teraz hasła.
O, ty mało zostało. Churchill KW85.
Kurde, nie wchodzi.
Możesz ty. Nie mów, że ci ktoś ukradł albo zgubiłeś.
Podany adres lub hasło. E-mail jest prawidłowy. Kurde. A może czekaj. Mam 4 różne hasła i mi się wszędzie mylą, nie? W MCK mam inne, wszędzie mam inne.
Wszyscy się teraz męczą za AMX-em.
Pieprzyć YouTube'a. Czekaj. Jak to się robiło? Nie pamiętam hasła. Dobra, robię utwórz konto i kit z tym wszystkim.
Ty! Jeden z przeciwników wroga podaje, gdzie jest KW85, ja. Wróg swojego wydał, rozumiesz to?
Lol. Rozwalił?
Nie, swojego wydał tylko.
A, wysunął?
Nie, on nie żyje, on napisał na czacie. Do nas.
I co napisał?
Że J7.
A, no to też tak czasem robię.
Ale ich drużyna przeciwna.
No tak robię właśnie, że wypisuję kto gdzie jest, jaki jest AFK.
Nie, on właśnie jeździ, on nie jest A.
A, no to idiota. Czekaj, jak się nazwać na YouTubie na nowym koncie, bo zgubiłem dane do starego.
Ja za późno wystrzeliłem.
Wiem już, wiem, tak samo jak na wocie. Ha, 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 jestem taki przebiegły.
Przebiegły wilk i lis. Kawusa biorę sobie. 9 minut.
Hasło będzie... Boże, jaka spacja. Data urodzenia 1997. Żeby się nie czepiali. Tak naprawdę to 2-2. A jeszcze tylko rok. <laughs> Zawsze piszę 1997. Nie wiem czemu.
No, drodzy widzowie, zobaczymy się
Wait. Jo, w 10.
w siódmym odcinku. Hej.